Siemaneczko, z tej strony Maciej 951 i dzisiaj w końcu się udało. Rzecz, na którą nigdy mnie nie było stać, jak była ona dosyć rzadko. I tak, to jest kolejny transfer. Tak tutaj widzicie Secret Playera. Oczywiście jednego piłkarza musimy oddać, ponieważ no inaczej to nie przejdzie. Więc tak, kogo oddajemy? No chyba tutaj ten Adli chyba gra najmniej. No ale Płacheta ma najsłabszy overall. Więc oddajmy Przemysława Płachetę. I kupmy Secret Playera na przecenie. Sądzę po jego cenie, to jest on dosyć dobrym piłkarzem. Więc tak mi się wydaje. No, numer 18. Immobile! Ciro Immobile zawitał w naszym składzie. O Boże, dobra. Teraz to ja nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć. W końcu mamy normalny skład, gdzie każdy gra na swojej pozycji. Oprócz Hazarda chyba tylko. Jeszcze wykorzystamy sobie pierwszy fitness coach. O, akurat do Adliego. Jakbym go sprzedał, to by przynajmniej nie dostał tego fitness coacha. W sensie ja się trochę nie cieszę, że akurat do Adliego, bo mogłoby do kogoś z mojego składu. Oczywiście zagramy sobie. Ciro Immobile dołącza do naszego składu, a my sobie zagramy już od razu z nim pierwsze spotkanie. Messias teraz. Immobile razem z Firmino będą chyba dwoma najszybszymi piłkarzami u mnie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Teraz Messias faulowany przez Paloisa niestety. No i Palois już czerwona? Żółtej nie mógł dostać najpierw. Sorry, on tylko chciał, żeby tamten, żeby tamten sobie nogę złamał tylko. Dobra, Immobile. Nie no, ale Immobile w swoim debiucie musi strzelić bramkę. Nie ma innej opcji. Jeszcze w dodatku w Bronze Cupie ma debiut. Więc to już w ogóle. Jakaby. Oj, fauluje. Oj, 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 żółta kartka dla tego. A i właśnie jeszcze zanim zaczniemy coś tutaj grubiej działać. Bo teraz tak, boków możemy nie mieć, ale środek musimy. Takie jest moje podejście. Oj, oj, tam faul mógłby być w sumie. Okej. Duch.
Duch piłkarza. Pereirinha. Teraz Firmino do Immobile. No Immobile coś sobie słabo radzi w tym spotkaniu niestety. Firmino, nie możesz. Uff, tylko żółta. O Jezus, jakby dostał czerwoną, to bym, nie wiem, to bym miał trochę problem. Mógłbym odpaść trochę z Bronze Cupu niestety. Teraz Cigarini. Tam Cigarini, obojętnie, w sensie mi jest obojętnie. Oczywiście każdy, nie wiem, każdy może mieć swoje zdanie, jak się mówi. Ja mówię Cigarini albo Cigarini. Po prostu tak jak, tak, że tak powiem, tak jak mi wpadnie w oko. I teraz Pedro Leon! Oj, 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 obok bramki. Ogólnie ja to nagrywam chyba, o ile dobrze mówię, tak dzisiaj jest 7 maja. I jestem ciekawy, bo teraz aktualnie mamy 26 subów na kanale. Jestem ciekawy, ile subskrypcji właśnie będzie, jak wy to zobaczycie. Obawiam się, że albo nic się nie zmieni, albo będzie jakieś max 40, ale tak maksymalnie. To już by było marzenie normalnie, żeby było 40 widzów. Dobra, no i Immobile znowu tą piłkę traci. Ale dobra, odebrał ją z powrotem. Pedro Leon. Oj, oj, oj. No coś, Immobile coś sobie z nami trochę nie radzi. Z Rivierę. Nie no, Rivierę! Uff. Ale że chłop tego nie trafił? Dobra, Nick Pope. Oczywiście z całej pety. Prosto do Firmino, który podał do Witsela. Messias, teraz Immobile. Może przynajmniej w tym meczu asystę zaliczy. O, będzie jeszcze rożny. Oczywiście za sprawą Immobile. Ponieważ to właśnie Immobile, że tak powiem, zrobił tak, aby był ten rożny. Oj, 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 oj. Tutaj nieudana akcja, niestety. Gdyby Immobile jakby nie chciał przyjąć i podać dalej, to mogłoby być już 1-0. Dobrze, a więc teraz sobie tutaj zobaczymy, czy potrzeba jakichś zmian w składzie. W ogóle Veloso ma to 71, to możemy tej go za Bukayo Sakę wstawić. Jak on ma 71, to teraz w sumie będzie mógł niedługo w sumie na stałe wejść do składu. Bo jakby tutaj mi chodzi bardziej o to, żeby te osoby z wyższym overallem wchodziły do składu. Teraz Molina niestety atakuje.
Dobrze, Diakhaby mu odbiera piłkę. Teraz niestety Higarini. Uznajmy, że Higarini. I ogólnie ludzie, nie hejtujcie na przykład przez to, że tam źle coś wymawiam czy coś. Taka moja prośba. Marun. Molina. No i chciał go tam sfaulować Hazard. Zanellato. Mazzotta. No i faulowany niestety. Żółta kartka dla Pedro Leona, który się obraził. No nie wiem, w tym spotkaniu jakoś bardzo dużo zawodników dostaje po żółtej. Oczywiście jeden niestety dostał czerwoną, z czego nie jestem trochę zadowolony. Teraz Immobile. Ciro Immobile już się powoli męczy biegiem. Nie no, no słupek i dobitka 1-0 Ciro Immobile. Musiał się oswoić z nowym składem. Musiał się przyzwyczaić, ale strzela swoją pierwszą bramkę tutaj w naszym zespole. Jest to jeszcze w dodatku w Bronze Cupie. A zauważyłem w ogóle, jak on się bardzo szybko zmęczył. Bo biegnąc właśnie tam w stronę bramki, od czasu aż dostał piłkę, tak wykorzystał może taką jakąś tam 1/8 swojej kondycji, że tak powiem. Teraz Zieliński do Firmino, Firmino od razu do Immobile. No i teraz Ciro Immobile. Prosto do Firmino, Firmino! Oj, oj. Gdyby nie to, że właśnie bramkarze przeciwnej drużyny są tacy dobrzy, to Immobile mógłby już mieć asystę! Przecież tak liczy się to, że przynajmniej bramkę zdobył. Dobra. No niestety podanie prosto w ręce bramkarza. Prosto w ręce Cordaza. Gramy z Crotone i to jest chyba półfinał. O ile dobrze pamiętam. Teraz Luperto. Jak zawsze Diakhaby na posterunku. I koniec tego spotkania. Tak samo jak i kończy się ten filmik. Więc zostaw suba, łapkę w górę, wbij na serwer Discord. No i siema.